Hola, buenos noches, moja widownia. Cześć, ja z Peworem dostaliśmy się na serwer wreszcie. Troszeczkę były problemy, dlatego odcinek nie pojawił się od razu. Teraz zmieniamy zasady gry. trzydzieści tysięcy, trzydzieści dwa tysiące sto sześć łapek chcemy zobaczyć pod tym odcinkiem, bo będziemy mieli jakieś osiem sekund więcej na zalogowanie się, my friend.
O kurde. O Jezu. Ja pierdolę. Jak to wyglądało?
Ej, ten jeleń mi prawie najebał. To koza była. Bo kozie mleko mam.
W tym biomie zimowym jakieś lepsze rudy są.
Bo podobno tutaj, e, Pevor, możesz zdradzić trochę wiedzy, czego szukamy?
Rola. I rudy.
I rudy, takiej co nie takiej jak tutaj jest, jak bo szukamy takiej rudy, co wygląda jak e, kałuża, tak?
No, takie płaskie gówno. Rzuca we mnie jakimś zielonym gównem. Zatruty jestem. O kurwa, uciekaj, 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 uciekaj. Goni, goni, goni mnie. Weź go za...
Uciekaj, uciekaj! No gonię go!
Mów jak przestanie.
<gasps> Jak mi wyjebał! Kurwa, za jedną trzecią H P.
Nie mam strzał. <laughs>
Masz strzały? Bo ja nie mam, ty.
Mam w chuj.
Daj mi z dwadzieścia. Zawsze łuk najlepszy.
To będę miał mniej.
To będziesz miał mniej.
<laughs> Dam ci połowę.
Czekaj. Aha, siedem. To ty nie masz tak fuj, masz tylko se troszkę.
Nie, no miałem w chuj, ale ci dałem połowę.
No, dobrze. Wiesz co jest?
No lipa jest, no.
Hello, Ben!
Hey, I'm looking for my friends.
Relax, I'm friendly. Do czasu. Byłem na hangarach, ja zaraz wam pokażę, kogo możecie sobie snajpić, jak chcecie. W ogóle sorry, drodzy widzowie, ale tak żeście nas wczoraj wkurwili. Ci, co tu grają na serwerze obok nas. Pokażemy ten y, wielki dom, ale nie powiem, bo ich tam gra z dziesięciu. Są skurwysyny. Ja dzisiaj sobie idę, szczęśliwy, uśmiechnięty. Mówię, a se znajdę opona albo coś takiego. Chodzę po hangarach i nagle chyba mnie kiknęli. Wyszedł jeden na dach, wyszedł jeden na dach, tuf, tuf, strzela do mnie.
Jak?
Za chwilę drugi, tuf, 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 tuf. Nie wiem, kurwa, odwracam się, tam pięciu luja do mnie napierdala jak do zwierzyny, normalnie polowanie na Isamu, nie? Ja wam dzisiaj pokażę. Wczoraj dostali wszyscy jeb od Pevora. Nie zdążyłem sobie strzał zrobić, a już wszyscy leżeli.
I samu zróbmy tutaj sojusz, co? Czy ni chuja?
Zróbmy sojusz, kurwa, przecież jaki sojusz? A co, a co nam da sojusz z wami, jak wy musicie nam płacić?
I no nie wiem, no ale ja tak nie mam temu, to jak mnie, jak mnie zabijesz, to tam wiesz. Jeszcze nie zdążyłem nazbierać.
Idź, kurwa, gdzie indziej. Zbuduj się gdzie indziej. Dobra rada.
Na lewo, na lewo.
Potem się będziemy pizgać, a będziemy się pizgać potem, dobra?
Tak, potem się znajdziemy, będziemy się lutować. Cio, cio, strzał, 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 strzał.
Na prawo. Nie do nas.
Umieram. Umieram!
Zginął przez zatrucie. To jak przez zatrucie?
Bo na środku leżał ten, ten cy, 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 cypelek.
Pierdolisz to.
Wiem, gdzie wleźli. Ty jesteś kurwa nienormalny.
Którędy?
No tu kurwa jest... Idź w chuj, Pevor.
No wytłumacz mi, no którędy?
Zobaczysz na nagraniu, zobaczysz na nagraniu, kurwa. Stary, wiem, które do nich wchodzą, ale ty jesteś down.
Wyjeb mu Pevor, nie bój się.
Kurwa, nie, Pevor to jest down. I możecie napisać Pevor ty downie. Bo to jest...
Nie, nie piszę.
Bo jesteś przyjebany, kurwa. Jak ty zrobiłeś ten dach?
Ale nie wchodzili.
Siekiera?
Weź tam wejdź z nim, a ja zamknę.
Wchodzisz czy nie?
Wejdź tam z nim.
No zastanów się, wchodzisz czy nie? No nie jebnę ci z siekiery, kurwa. Patrz. Mam ta o.
A jaką ładną masz.
Dobra, instaluj się.
Skąd wziąłeś?
Matka mi dała na pod, pod choinkę, daj wchodź.
Nie chcę.
No chcesz sobie ustawić spawn czy nie?
To tamtędy.
Chodź.
Nie, no tam chcę wejść.
Tu. Chodź, dobra.
Tu nie chcę do garażu.
Se właź, kurwa. No otwarłem ci drzwi, kurwa, do... Tam mamy autoryzację.
Ale to nie drzwi, to są, to jest garaż.
Kurwa, ale tam mamy autoryzację.
Lipa.
No chcesz z nami grać czy nie, kurwa? Widzę, że jesteś uparty w chuj. No to jak nie chcesz, to dobranoc, no ja pierdolę.
Kurwa.
Nie zabił mnie.
Ale to po co tu cały czas przyłazisz i śmierdzisz gównem, kurwa? Mieli, kurwa, niewolnika. To uważaj, bo cię, kurwa, atakuje!
Allahu Akbar!
A...
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Nie, Pevor, kurwa, my się musimy stąd wyprowadzić, albo lekarza.
No, mówiłem, mówiłem.
Czy jest na, czy, czy, czy jest na sali w komentarzu jakiś lekarz? Bo można się tu wybudować i mieć niezły biznes. Patrzcie, kolesia. Patrz, spierdolę. Pasiał mi!
Tak, pizga ich.
Pasioł won!
Samu przyniosłem ci steaka.
Ja pierdolę. Pevor, weź ich przegnaj, weź siekierę i przegnaj.
To mu dupę wylisz.
Nie da się, już próbowałem dzisiaj, wiesz.
Jeszcze mu dupę wyliż tak. Ty. Przepraszam, czy ktoś mówił o lizaniu dupy? Ja idę pracować, kurwa.
Nie wiem.
Na takiego darmozjada jak ty. Poprzedni odcinek się podobał, bo był chyba ponadgodzinny. Yy, świetna śmierć, mam nadzieję, że kurwa stracisz yy, wszystkie itemy, które masz, jak cię zabiją zaraz.
Mhm.
Gdyby nie było szkoda naboi, patrz śmiecia jak uciekł. To jest debil, to jest pojebany debil. On ma A D H, A D H D i H D M I, kurwa. No debil, z kim ja mieszkam? <laughs> Debil, pojebany.
Gdzie ta dzida?
<laughs> Pevor. <laughs>
<laughs>
No debil, dobra. Jak napiszę, że, że obleci, jak mój dydol po całym dniu w gaciach, to jest też spoko, nie? Ja na przykład dzisiaj wziąłem sobie i sobie tak się pobawiłem końcówką. Wiecie, powąchałem, bo to taki jest, bo jak facet zawsze się bawi jajami, musi powąchać, bo jak nie powąchasz, to nie wiem dlaczego to tak działa. Ale to już wtedy nie jesteś facetem, tylko gejem. I se sprawdzasz, czy chuj obleci jeszcze, to jak obleci jeszcze, to jest spoko, to nie musisz się kąpać, nie? Nie no, musisz. Chodź się przytul.
Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, bo ty mnie dzidą pewnie wtuli.
<laughs> Nie.
On ci napisał coś, zdradzili twoje nazwisko na czacie. Dobrze, że nie napisali jeszcze imienia Daumian.
O kurwa.
Chodź zbuduj mi zamek, bądź moim księciem. Zbuduj mi zamek i weź mnie na wieży. Weźmiesz?
Wszystko stało w porządku?
Ja chcę zamek.
Ja pierdolę.
Ja chcę zamek. Daj mi zamek. Kura. Kurwa. Ty, nie poluj na mnie, ze mnie mięsa nie ma.
O Jezu! Ja pierdolę. Jak to wyglądało? Dawaj jaja.
Okej. Tylko tyle zniosłem.
Jedno.
No. Ej, patrz. Gdzieś jakieś czarne jajo? Czekaj.
O Jezu! Ja pierdolę. Jak to wyglądało?
Tak. No dobrze, no nie zesraj się.
O nie.
Kolego,
Pyskujesz, tak? No to ci nie dam.
to się schował za piec. Pebol.
Ja się schowałem też.
To co, w, koga, w chowanego chcesz się bawić w bazie?
Tak.
Szukam. Próbujesz tam przeskoczyć, czy kurwa co? No i co?
Headshot.
Ale w co?
Czarne.
Z kim ja muszę pracować?
Patrz, leci jedna, patrz, patrz jak leci.
A nie, mogę ją? Mogę ją?
<laughs>
Dziękuję, sąsiady wypierdalać stąd. Penery.
Cześć, cześć.
Idźcie sobie, bo sok... Idźcie sobie, bo ja udaję sokoła. Zwis udaję. A złapiesz?
No.
A na pewno złapiesz?
Złapię, złapię. <laughs>
Wysrałem torebkę. Od Prady. Powiedz, że obcinałeś paznokcie.
A nic, a u ciebie?
Powiedz, że obcinałeś paznokcie. Teraz przepraszam? Kiedy mam namierzoną dzidę na ciebie?
Patrz, żeby się nie spierdolił stąd.
Ja nie. Dobra, dobra, ja sobie tu pochodzę.
Dobra, dobra, dobra. Padłeś. <laughs>
O!
Lewo.
To jest.
Ej, chłopok!
To jest.
O, jakie lagi.
Chłopok!
Ej, samo masz ten, naboje do pompy.
Chłopok, czekaj! Muszę, muszę coś powiedzieć. Potrzebuję twoją koleżankę szybko. Ała! Chłopie, spadłem z wysokości, okład z młodych piersi, I need. A mogę ją w moim języku zawołać?
Tak.
<laughs> Ja pierdolę.
Report! Zreportujcie to! Nie gram z tobą. Cały, cały, nie. A teraz, drodzy widzowie, pokażę wam z Peworem, jak najszybciej wykopać kamień. Potrzebujecie do tego kilof, przycisk V, mikrofon i słuchawki. Sąsiad! Sąsiad!
Co?
Co jest?
Halo!
Sąsiad się obraził.
Proszę podejść, o! Dzień dobry, a drugi sąsiad jest?
Nie ma go, gra rankeda.
Ło. E, sąsiad, bo e, wiesz jak jest, nie?
A co?
Otwórz te drzwi.
Nie otwieraj mu. Nie, nie, nie otwieraj mu. Sąsiad, bo jest tak, że, no bo y, jakby ci to powiedzieć, y, Pevor zgubił cały kamień.
Co? Czekaj.
No chłopie, tyle godzin, mówię, Pevor, nie idź z tym, on poszedł, zabili w pizdu. Julcia?
To to jest kurwa, znaczy. Wszystko widziałem.
Nie, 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 spokojnie, proszę, proszę, ty w takiej masce złej nie strzelaj, halo.
Klękaj kurwa.
Klękać gdzie?
Jest, radzę odejść.
Ej, ale...
No.
Oj, co tu?
Oj.
No i
Ojejku, oła, strzały, ja tego nie widziałem, uciekajcie, bo policja przyjedzie, szybko, spierdalajcie stąd, szybko, szybko, spier...
Nie spierdal.
Spierdalajcie stąd! Spierdalajcie, bo strzelają, uciekajcie! Ty na prawo, ty na lewo! Smoke, smoke do tyłu! Julka. Masz cukier?
<laughs>
Czekaj. Sąsiad! Sąsiad! Tragedia, wchodzę, nie ma drewna, sąsiad! Taki smutny jestem. Zobacz, jaki smutny chodzę. Głowa w ziemi nie podnoszę. A ty na chuj, na chuj udajesz tego Buddę?
To.
Przestań to robić.
No, masz coś do Buddy?
Nie, no do Buddy nie, ale do niego tak.
No.
Allah Akbar,
Z bani chcesz?
A no to.
szekemele, szekemele.
O kurwa, uwaga, coś...
Kurwa, to było!
To jest pe...
Koło głowy? Blisko było?
To jest Pener Pevor! No i chuj. Jak trafisz kogoś, jesteś mój.
To...
Rzucaj kurwa, no to czekaj.
<laughs> Nie ruszaj się.
Przyjmę na klatę. No trafiłeś.
Kurwa. No.
To patrz to. Bliet.
Leży.
Ale patrz to.
Bum, leży.
Kurwa, blisko, nie? Już ty obliet.
No bardzo.
Sąsiad, mam ci wskazać palcem, kogo ty masz zabić, a ja strzelę z palca? Tego. Tu.
Namierzam cię, panie ucieka, panie ucieka. Hy! To był strzał ostrzegawczy. Tu, tu, tu.
Jak napierdalają w niego.
Tu, tu.
Ale lata, kurwa. M L G!
Isamu.
M L G!
O.
I patrz M L G.
Isamu, mam pytanie.
Masz te drewno czy nie masz?
Coś jest. Ale masz fajne buty.
Siema.
Czekaj, czemu on to podnosi? Halo, dlaczego to zrobiłeś tak? Przecież to... Przecież to Marek był, kurwa! To mój pies jest! Co ty zrobiłeś, chłopie? Co ty zrobiłeś?
Is emo is.
Ej, on Marka zabił, chuj, no nie wiem, kurwa. No, kurwa, no co ty, ty za Marka, ty chuju?
Sorry.
I co, i kotlet z Marka został tylko. Chodź go, Pevor, pochowamy do domu.